Cześć, chcemy Ci zaprezentować fotel masujący Nomaku. Model został stworzony dla osób oczekujących wysokiej jakości sesji masujących bez konieczności ponoszenia zbyt dużych kosztów zakupu. Mimo że jest najtańszy w naszej ofercie, to wyróżnia się szerokim wachlarzem różnorodnych funkcji masażu od karku po stopy. Jest to profesjonalne urządzenie, które z łatwością obsłużymy w domu, biurze czy w hotelu. Fotel dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych: brązowo-szarej oraz brązowo-pomarańczowej. Tapicerka, którą został pokryty, wykonana jest z wysokiej jakości skóry syntetycznej. Dzięki temu jest wyjątkowo wytrzymała i łatwa w utrzymaniu czystości. Dzięki temu z łatwością można go dopasować do dowolnych aranżacji wnętrzarskich. Fotel Nomaku został wyposażony w rozbudowany system masażu i sterowania. Ponadto cechuje się również nowoczesnym designem, dzięki czemu stanie się efektownym wzbogaceniem dowolnej aranżacji wnętrza. Jakie są jego najważniejsze funkcje? Istotne znaczenie ma to, że masaż pleców wykonywany jest przez tak zwane inteligentne dłonie przeznaczone do mechanicznego masażu dwa D. Dzięki temu fotel doskonale odzwierciedla popularne techniki masażu, takie jak ugniatanie, oklepywanie, ugniatanie z oklepywaniem, rozbijanie, a nawet masaż shiatsu. Inteligentne dłonie dwa D to rolki zamontowane na specjalnej platformie poruszającej się wzdłuż kręgosłupa. Wykonują one różne ruchy w zależności od wybranego rodzaju masażu. Wałki do masażu poruszają się w dwóch wymiarach, w górę i w dół, od szyi do pośladków, a także mogą przesuwać się na boki. W ten sposób sesja masażu pozwala skutecznie łagodzić bóle pleców, mięśni, stres i poprawiać naturalne zdrowie, wspierając przy tym dobre samopoczucie. Ponadto fotel Nomaku posiada wbudowaną szynę S L o długości stu trzydziestu pięciu centymetrów. Niniejsza szyna odpowiada naturalnej krzywiźnie kręgosłupa, a jej działanie obejmuje również mięśnie pośladków. Dzięki temu sesja masażu staje się jeszcze bardziej efektywna. Po szynie S L poruszają się inteligentne ręce masujące ciało od głowy aż po pośladki. Taki kształt szyny zapewnia dokładny masaż na całym odcinku kręgosłupa. Wspiera kręgi, odpręża kręgosłup i znacznie zmniejsza napięcie mięśni. Fotel Nomaku posiada również możliwość wykonania masażu uciskowego poduszkami powietrznymi. Innowacyjny system koncentruje się na ramionach, dłoniach, barkach oraz łydkach i stopach. Masaż powietrzny wykonywany jest w synchronizowany sposób, przez co korzystnie wpływa na obieg krwi i limfy w kończynach. Warto wiedzieć, że fotel Nomaku zapewnia wiele różnorodnych wariantów masażu. Posiada sześć gotowych programów masujących i jeden program z pamięcią sesji. Wystarczy za pomocą pilota wybrać jeden z nich. Może to być masaż relaksujący, odprężający lub masaż skupiający się na konkretnej części pleców. Sesja masażu trwa dwadzieścia minut. W tym czasie mechanizm masuje różne części ciała od szyi po pośladki oraz stosuje konkretne techniki masujące.
Równolegle do masażu pleców wybieramy trzy rodzaje masażu poduszkami. Masaż dłoni, ramion i barków. Można również wybrać masaż stóp i łydek oraz połączony masaż górnych i dolnych kończyn. Regulacji podlegają także poziomy intensywności sesji masujących. Dodatkowo można włączyć masaż rolkowy stóp, dopasowując przy tym intensywność. Fotel oferuje również możliwość masażu sterowanego manualnie. Wówczas wybieramy daną technikę masażu oraz ustawiamy mechanizm masujący za pomocą pilota w obszarze ciała, na którym chcemy się skupić. Ciekawą funkcją jest ogrzewanie promieniami podczerwonymi, które pomoże złagodzić uczucie chłodu i bólu pleców. Dogłębne rozgrzanie tkanek promieniami wspomaga masaż i aktywuje organizm do poprawy metabolizmu. Natomiast funkcja Zero Gravity pozwala na ułożenie ciała w pozycji najlepiej symulującej stan nieważkości. W tej pozycji odciążamy kręgosłup, mamy optymalne ułożenie ciała dla układu krążenia, a masaż pleców staje się jeszcze bardziej efektywny. Fotel Nomaku dodatkowo wzbogacono o regulowany podnóżek i poduszkę, które można dopasować do indywidualnych preferencji. Model ten posiada również funkcję Zero Wall. Dzięki niej fotel możemy wstawić nawet do małego pomieszczenia. Bez trudu można zmieniać kąt siedzenia, czy nawet rozłożyć go do pozycji Zero Gravity bez konieczności odsuwania go od ściany. Z istotnych informacji technicznych warto podkreślić, że waga fotela Nomaku wynosi dziewięćdziesiąt trzy kilogramy. Model dedykowany jest osobom mającym do stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu i nie ważącym więcej niż sto czterdzieści kilogramów. Fotele są precyzyjnie zabezpieczane i dostarczane transportem firmowym bądź za pośrednictwem firm kurierskich. Dzięki temu zyskujemy pewność, że nie zostaną uszkodzone podczas transportu. Jeżeli jesteś ciekaw, jakie jeszcze funkcje ma fotel Nomaku oraz jakie korzyści przynosi jego regularne użytkowanie, zapraszamy do kontaktu. Chętnie odpowiemy na wszelkie pytania i rozwiejemy wątpliwości.